Halo, dzień dobry. O, tu z kimś spała dzisiaj widać. Mysiu. Gdzie ta moja nóżka mała? Gdzie ta moja nóżka mała? Dzień dobry. Dzień dobry, kochanie. Mamy dzisiaj Wigilię, wiesz? Dzisiaj jest dwudziesty czwarty, kochanie.
Święta się zaczęły.
No chodź, zejdziemy, zobaczymy. Ja nie wiem. A chciałabyś, żeby Mikołaj przyszedł?
Mhm.
No zobaczymy, czy byliśmy na tyle grzeczni. Jak myślisz, tata?
Ja byłem. Ja na pewno byłem.
Tatuś był grzeczny? Myślisz, że przyszedł do niego?
I,
To, no, to nas teraz.
i myślę, że do mojej, do mojej księżniczki też i do mojej kochanej żony też przyszedł.
No to chodźcie zobaczymy. Myślałam, że będziesz królowej. Chodź, idziemy. Idziemy zobaczyć, dobra?
Chodź do mnie.
Tak. Co tam jest?
Pożegnały się.
Zobacz.
Napisały tutaj, popatrz palcem.
Patrz.
Widzimy się za rok. O!
Zobacz, czy Mikołaj wypił mleko, zjadł ciasteczka?
Mamy prezenty.
Ja cię, Tosia. Zapukaj tam do dziadków.
Ojej, a to co to za ślady są? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to za ślady?
Elfy się pożegnały.
I wróciły do świętego Mikołaja.
Pomagać mu.
Ale jakie ślady, co one tu rozsypały śnieg?
Ale moja elficzka nie wróciła.
Bo spała z tobą w łóżeczku, tak?
A, została.
Elficzka jeszcze nie.
A, widzisz? To. Mm. Przyniósł był. To te skrzaty pewnie poszły. To te skrzaty poszły z Mikołajem, jak one tu, jak on przyszedł, tak?
Mhm.
Ale zostawił górę prezentów.
O matko, ile prezentów.
O Jezu, a one tam są pochowane pod choinkę powkładane.
O matko.
Ojej.
Tosia, ale zobacz.
Tu elfy chyba ci...
To nie jest jeszcze.
Elfy ci chyba napisały list. Przeczytać ci? Tosiu, dziękujemy ci za dwadzieścia cztery dni psotów. Za to, że za każdym razem nas tłumaczyłaś. Mikołaj o tobie i twojej rodzinie nie zapomniał. Kochamy cię. Do zobaczenia za rok, elfy. Jak miło, prawda? O. I patrz, zjadły cały talerz ciasteczek.
I mleko wypite, proszę. Musiał być bardzo głodny.
No jak on tak fruwa od domu do domu, to jest.
Ho, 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 ho. O, ostatni ten prezent, to tutaj, co tu jest prezent? Mm.
Wojtek.
Wojtek. Mm.
Ten?
Ale jeszcze nie, my to z tymi prezentami to czekamy, kochanie, do wieczora.
Tak. Tak.
Jak zjemy kolację wigilijną, to będziemy rozdawać prezenty.
Teraz na razie nie.
Bo tam są też prezenty dla Leosia, dla cioci Madzi i wujka Tomka, bo ja już tu widzę.
Tak.
Bo Mikołaj wiedział, że oni przychodzą do nas dzisiaj na kolację. Pamiętasz, mówiłam ci ostatnio, że Mikołaj będzie wiedział, że one, oni tutaj zostają.
A czy ja już nie idę do przedszkola?
Nie? Nie idziesz. Ale cudownie.
Proszę. Mm, bardzo ładnie.
Gra się spodobała. Od wczoraj ładnie grają. U nas robi się biało, słuchajcie, naprawdę. Jest taka szaróweczka i, yy, i pada śnieg. Co prawda ten śnieg tak pruszy, wiecie. No, dookoła wszystko drzewa są takie pokryte delikatnym puszkiem, ale troszkę jest. Być może, że napada do kolacji jego znacznie więcej. Nie wiadomo. Zobaczymy. My teraz się szykujemy, szykujemy śniadanko i jedziemy do mamy na cmentarz. Więc tam też ma być Wojtka brat. Być może się z nimi miniemy, a być może, że się z nimi zobaczymy. A potem wrócimy i będziemy szykować Wigilię. Na razie wszyscy wybieramy się do mamy. Taki malutki, szybki makijaż. Nawet chyba nie maluję, a może pomaluję sobie rzęsy? Myślałam, że sobie na Wigilię zrobię taki ładny makijaż. Potem, wie-, wiecie, będę musiała to wszystko zmazywać, więc może sobie zostawię te rzęsy. Nie będę ich malowała. Zrobię sobie takie delikatne, tylko takie, wiecie, żeby przykryć coś tam puderkiem. Ale Chciałabym, żeby dzisiaj mi czasu właśnie wystarczyło, żebym sobie zrobiła taki odświętny, wigilijny makijaż. Naprawdę dzisiaj mam na niego ochotę. A wiecie, że u mnie taki makijaż to naprawdę jest od święta. I dzisiaj bym sobie taki zrobiła delikatny różyk. I może sobie tylko brwi trochę przeczeszę. Resztę makijażu, bo tak to ten, to sobie zmyję bez problemu na szybko. A mając soczewki, to wiecie, nie zmazując tusz do rzęs w ciągu dnia i mając soczewki, to jest naprawdę... Yy... To ci, co noszą soczewki, to wie, wiedzą, o czym mówię. Więc nie do końca chciałabym to. Yy, I usteczka, coś na usta. Ja jeszcze śniadania nie jadłam, ale coś czuję, że chyba nie. Może zjem najpierw śniadanie. Najpierw zjem śniadanie. A usteczka przed samym wyjściem. Muszę wam powiedzieć, że bardzo boję się tego dnia. Wiecie, co mam na myśli. Jest mega głośno, bo włączyłam okap na e, najwyższe obroty, ale spróbuję mówić głośno. Mama gdzieś...
Po piętnastu minutach się wyłącza sam.
Aha! I co? Jest na którym teraz? Na przedostatnim, okej. Okay. Mama w internecie przeczytała super przepis smażenia ryby, że najpierw moczysz w mące.
Mąka pszenna z mąką ziemniaczaną. Pół na pół.
Wymieszana. Mhm. Potem do go zimnej bardzo wody i na patelnię.
I na, na tłuszcz. Masło klarowane z olejem. W ogóle nie chlapie.
Masło klarowane.
Nie ma zapachu tego
Zobaczcie.
Nie,
Nie ma w ogóle
takiego.
masełka.
zapachu.
I masło jest żółciutkie jak nie wiem co. A je...
Ale jak pachnie i w ogóle nie smażoną rybą.
pachnie masłem, a nie rybą.
Masłem.
Ale numer.
No widzicie?
Proszę, mamito, jaki przepis.
Tak,
Polecamy. I serniczek zrobiony. Polewa jest zrobiona z posiekanych orzechów pistacjowych, mleka i naszego kremu z Lidla.
Nie, bo powylewam, wiesz, a to jest takie puste.
No i kochani, czy jak myślicie, mam czas, żeby się umalować tak jak chciałam? Nie, nie mam właśnie. <laughs> Nawet sobie wyjmę zegareczek, żeby zerknąć. Dobra, nie jest źle, ale nie jest też tak, jakbym chciała. Mam jakąś biżuterię, potrzebuję dzisiaj sobie tutaj dzisiaj przydziać. E, standardowo, ja nie wiem, o co, słuchajcie, chodzi z tą Wigilią i o co chodzi w tym całym zamieszaniu, w tym zgiełku, w tej, w tej, w tym stresie, e, bieganina, latanina, słuchajcie, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dlaczego tak musi być co roku? Nie wiem. Dzisiaj już tak naprawdę powiem Wam, jadąc na cmentarz miałam tylko czas porozmawiać z, z rodziną, do kuzynostwa podzwonić, do moich ciotek, chrzestnego, chrzestnej. Yy, Bo wiedziałam, że w domu już nie będę mieć na to po prostu czasu. I tak jest zawsze. No nie wiem, chociaż nie wiem, na dwudziestą mogłaby być ta Wigilia i tak będziemy wiecznie w niedoczasie. Przynajmniej my. Ale myślę, że tak jest w większości polskich domów. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może sobie dzisiaj myślę jakieś różności. Złote palce, nie palce? Nie, tam. Nie wiem, ja nie jestem. No czemu nie? Może jakiś kolczyk lepszy taki, wiecie? Mam taką, wiecie co, biżuterię od mojego męża. Już przypomniałam sobie, na urodziny dostałam. I tak, chciałam go sobie właśnie... I chciałam to ubrać. Ale ja to ubiorę jutro, bo jutro będę mieć bardzo odsłonioną szyję. Dobra, to jutro jednak jutro. Dobra. To dzisiaj już nie kombinujmy. Jedynie może jakiś kolczyk jeszcze. Taki, wiecie, coś fajnego, coś większego. Mam takie dwa różne, ale w komplecie może to. Dobra. Niech będzie. Natomiast wracając właśnie do tego, czy my, znaczy, do tego szału, ja nie wiem, o co chodzi z tym kosmicznym czasem. Zawsze w Wigilię jest tak, że po prostu wszystko jest robione na łapu-capu. Niby o, zawsze się cieszymy, niby obrobieni jesteśmy fajni, a potem coś się takiego dzieje w ciągu dnia i już nie jest tak <laughs> fajnie. Ale dobra. Opa.
No, albo takie jeszcze mam.
O nie, co ty. Nie, nie, nie. Czarna, absolutnie klasyka. Klasyka, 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 klasyka.
Śledzik.
Wiem, jutro będę mieć czas na dobry makijaż. Taki, wiecie, co mówiłam, że, że chciałabym zrobić. Postaram się jutro go zrobić. Bo mówię tu właśnie im od rana, rano nagrywałam się i mówię, będę mieć na pewno czas, żeby zrobić taki ładny makijaż dla siebie świąteczny, bo tak mam ochotę się ładnie umalować. Mhm. Przeminęło z wiatrem. Ale jutro idziemy w gości dopiero na obiad.
Tak, to oni się będą uwijać, a my będziemy
Więc mam nadzieję, że jutro będę mieć czas zrobić sobie ładny makijaż, taki, wiecie, świąteczny. To chociaż trochę błysku. <laughs> Jak nie ma go na pysku. Dobra, może być. Miałabym jeszcze taką kreskę do oczu, miałam taką jasną. Musi tak być, jak jest. Nie będzie ani lepiej, ani gorzej. Po prostu jest ok. Idę sobie rozczesać włoski. Jeszcze perfumki. Dzisiaj moje Chanelki kończą się, moje kochane. Mamy takie specjalne już okazje. Jak się skończą, to znowu się uśmiechnę do mojego męża.
I słuchajcie, co? Lecę jeszcze sobie psiknąć trochę, zrobić troszeczkę, rozczesać włosy i lecę witać gości. Moja księżniczka tak wygląda. Pięknie.
Zupę grzybową, żebyś przyniósł znowu.
Mama, a jak, a jak nie siądziemy do stołu, to...
No musisz wypatrywać, czy już jest pierwsza
To mam włączać?
O tak, tak,
gwiazdka na niebie.
Tak?
tak.
Wtedy siadamy do stołu, zjemy kolacyjkę
Podpisujesz się?
Tak, bo trzeba by odcedzić makaron do zupy grzybowej.
i będą prezenty, tak?
Mhm.
No to wypatruj, czy jest.
Jak ktoś będzie sobie życzył. A do waszej zupy to by...
Daj i Tomek.
Magda i to! To daj.
Ja przejmę.
Ja już ten.
Ja przejmuję.
Dziękuję.
A tu dla Agnieszki.
Ja już tam idę.
Dla Agnieszki i, i Wojciecha.
Dla... I... O, ja!
O!
Wojciecha.
To dziękujemy bardzo.
O, tu jest dla y, dziadka Jacka, ale go nie ma. To poczekamy.
No.
Dziadek Jacek z Mikołajem teraz biega.
A.
An.
G.
G.
A.
A.
Aga.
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 To dla mnie znowu?
Aga, Aga.
O matko, dziękuję.
To? Babcia Ania.
O, dziękuję bardzo, dziękuję.
O!
Ania.
O,
To
O, jak
dziękuję,
nasza
się!
dziękuję.
ulubiona Brazyliana.
Nasza ulubiona.
O.
Wiedziałem, że czu, już czułem to.
Czułeś?
A, bo masz dobrego nosa.
Trzyma Wojtek.
Trzyma już? Ojeju, no widzisz? Zasłużył.
Dziadek Jurek.
Grzeczny był.
O, dziękuję pięknie.
Nie wiem, dla kogo to jest. Dla Leona.
O!
Co?
O Jezus!
Brawo!
Jezus, proszę.
Antosia. A ja? Tu położę swoje.
Uuu, Ania!
O, proszę, no.
Ania.
Jak ja zasłużyłam, jak ja byłam grzeczna?
Tosiu? Jerzy.
Proszę bardzo.
Co?
Jurek.
Antoś?
Julek.
O, dziękuję, wnusiu moja.
Antosia tu jest.
Antosia?
Antosia.
Ojej.
Louis widzę.
O, blue.
Louis widzę, mamy Louis.
Leoś?
Leoś. A tu?
Ale poczekaj.
Wojtek.
Wojtek.
Ulala!
Dla Madzi.
A tu Madzia!
O, dziękuję.
Mała torebeczka.
Mała torebeczka, ale...
A tu?
Ale dobrze w środku.
Tomuś!
Nie podpisane jeszcze?
A tu jest w środku karteczka.
To dla Mikołaja.
Wojtuś.
Wojtuś.
O, ja się zaraz...
A dla kogo to jest?
Madzia.
Madzia.
O, jest dla mnie? Dziękuję.
Leoś!
Dziękuję. Proszę bardzo, dla kogo to jest?
Leoś!
Dziękuję.
Tomuś, jak
Czytamy. Aga!
Aga.
Leoś!
Dziękuję.
O matko!
Nie, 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 to za...
Agusia!
Agusia.
Ach, dziękuję.
Mamusia cukierki lubi, widzę.
Tu mama.
Jurek.
Julek.
Podam, podam, podam.
Tomuś.
To mój
Dziękuję.
O, dziękuję.
mały prezencicek.
Mały prezencicek.
Mały, tak.
Lelo.
Lelo. Gdzie to jest?
Antosia.
Antosia.
O, to
O matko.
Madzia i Tomuś.
Madzia i Tomuś.
Czyli marzenia się
Dziękujemy za...
A to?
spełniły, tak?
Mama?
Widzisz?
Jacek, to odłożymy.
Je.
A to Jacka odłożymy tam.
To jeszcze odłoż.
Odpakujemy dla Madzi i dla Tomka. A to?
No trzeba przeczytać.
Leoś.
Leoś. Gdzie to jest?
Agusia.
Agusia.
O matko.
Antosia.
Antosia. Jakiś kalendarz macie.
Dziadki.
Dziadki.
Dziękujemy.
Ja cię paska zapomniałem dzisiaj ubrać.
Agusia.
A ja.
No proszę, proszę.
Agusia.
Ojeju.
No tu, tutaj.
Antosia. Boże, przecież więcej tu jest.
Antosia.
Agusia.
Agusia.
Dziękuję.
Jureczek.
Julek.
O, pięknie.
Och, dziękuję pięknie.
O. I tu ostatni prezent Antosia. Ojeju.
No koniec.
Jezu.
O tym marzyłam.
Tosia, patrz, aparat.
O tym też marzyłam.
Też marzyłaś? No super.
Ja też mam aparat.
Czyli marzenia, marzenia się
Też masz aparat?
A tu?
spełniają.
A ja mam golfik!
Też o tym marzyłam.
<laughs> Super!
A tutaj?
O matko, Antosia, no to rwij.
O, jaki mięciutki.
Okej, no to byle. Wow! Kasa! Kasa! Kasa.
Lelo.
Kasa, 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 kasa,
Aparat.
Ostrożnie.
kasa, kasa.
Żeby pieniądze nie wypadły z tej kasy.
Patrz, możecie się teraz z Leosiem bawić w sklep.
O czymś marzyłeś?
Nie.
Tata o tym.
O tym marzyłem!
Wreszcie ma kociołek z Lego.
Kociołek Harry'ego Pottera.
To jest.
Ale ten...
Tam mi coś jest?
No może do Ameryki będziesz już jechać?
Matko, no faktycznie.
Tam trzeba...
Wiesz, co się robi, Tosia? Na lotnisku się tu siada, ja cię ciągnę.
No. Tam trzeba już slipy z golfem włożyć lepiej.
No, to o to chodzi, wiesz? Z taką walichą.
No nie Majda.
Tak, bo to są te specjalne właśnie na
Ile ja
Tak, to są
kółkach.
dostałam?
te do ciągnięcia na, wiecie. Ale świetne!
Uśmiech. Uśmiech na twarz, bo tutaj Polaroid robi Polaroida.
Tosia! Jaka świetna ta walicha!
Zaraz dostaniemy.
Nie wiem, takie rozmazane wychodzą?
Dasz mi Blue i, i bingo?
Wow!
Nie wiem, to musisz się Mikołaja pytać.
A co się stało?
No.
No to się zapisuje tam gdzieś, tak?
No, chyba tak.
<laughs>
Mama,
Tak mówi
Pewnie musisz
mam
Mikołaj, no.
przeczyścić obiektyw.
Blue, Blue, gdzie jest? Coś położyła.
Ale który to
Goodbye.
Bo Ola miała taki, że się...
który? Olejki pyszne.
Ojoj.
Mm.
Pięknie pachnie.
Aparat.
Ło, laweta.
No, gwiazdka, gwiazdka.
No nie wiem, jak to się...
No ja słyszałem, że masz, miałaś pierwszego kursa po, po nowym roku z tą lawetą.
Yy, dziękuję bardzo.
Śmigasz do Krakowa samochodem.
Uuu, Wojciech!
No, złota strona, proszę.
Wow.
No jeszcze tu jest taśma, ktoś mi pomoże.
No ja ci pomogę, daj kochanie.
No wszyscy ci pomogą, mamusia ci pomoże.
To w domu, no.
Chyba będziesz miał
Ty, Aga, lepiej stąd weź.
Bim, bom, bam, bim, bom, bam, bim, bim.
zwierzątko.
No ja cię, drugi samochód.
A to?
Kot, kot.
Jaka
Czarna
To jest czarna
pantera!
pantera!
pantera! Ja nie lewia pantera!
Dobrze, żeśmy trochę wyrzucili teraz.
Zabawek.
Mama, otworzysz to teraz.
Tak, kochanie, oczywiście.
Ale jest fajna, jaka
Proszę.
Ale
czarna.
Jaka
fajnie.
Ale jaka ładna, no.
Ja ją biorę dla siebie przecież.
piękna.
<laughs> Będę sobie z nią spała.
Mam z kim spać.
Jaka ciężka.
Ale najbardziej...
Tosia, zobacz, jaką mamy nową prostownicę.
O!
I tak.
Nie marzyłaś o tym?
Ale
O moim marzyłam.
Ale mama marzyła, no.
fajne.
To jest wszystko. Wszystko jest.
Wojciech!
O, proszę, jaki czajniczek elegancki.
No, dziękujemy bardzo Gwiazdce i Mikołajowi.
Tam są, tam są siatki nasze, to trzeba wziąć do siatki, zapakować.
Boże. Boże, Boże, Boże.
Tu nie ma tego puste.
Trzeba wszystko, trzeba,
Trzeba uważać, żeby coś, żeby coś nie wziąć.
Trzeba sprawdzać, bo to ciężko.
no, trzeba wszystko, każdy papier przepatrzeć.
Moi drodzy, dziękujemy wam, że byliście z nami przez te dwadzieścia cztery dni, że spędzaliście z nami czas, dzieliliście ten czas. My też jesteśmy z tego powodu mm, szczęśliwi, że mamy taką możliwość dzielić się z wami.
Dziękujemy za wszystkie piękne komentarze, bo to jest takie podziękowanie dla mojej pracy, dla naszej pracy, więc bardzo, bardzo dziękujemy i życzymy Wam.
Y, jeszcze jedno. Tak, chciałem tutaj właśnie przede wszystkim docenić moją żonę, która siedziała do pierwszej, czasami do drugiej w nocy, robiła, y, składała te filmiki, e, odwalała kawał dobrej, dużej pracy.
Rodzyneczki? Pachnie, wiem, widziałam, wąchałam, pięknie.
E, skrzaty, powiem wam w tajemnicy, nie żyją.
Nie podoba ci się ten zapach?
One nie, nie istnieją, więc to
Czy tak nos zatykasz?
Jak to?
wszystko, wszystko było przez Agę.
Nie, ty mi też pomagałeś, już nie.
Więc, więc tak, ja może trzy dni wymyśliłem, więc to wszystko Aga wymyślała. E, I ten czas był szczególnie dla mnie bardzo ciężki, e, z wiadomych przyczyn.
A, krzesło.
I chciałbym powiedzieć, że gdyby nie Aga, by był jeszcze cięższy.
Dziękujemy Wam bardzo. Eee, no i co? Eee, nie kończymy vlogmasów, bo vlogmasy będą dalej, więc pewnie zrobię sobie dwa dni przerwy świąteczne i wracamy zaraz po świętach.
Do zobaczenia.
To taki mały prezent dla Was.
Wesołych, zdrowych, spokojnych świąt, pełnych magii, bliskości z rodziną, z waszymi najbliższymi.
I w spokoju.
Tak jest. I pełnych brzuchów, dużych prezentów, smacznego karpia, zdrowego jajka. Nie, to już się, rozpę- już się rozpędziłem.
Dziękujemy Wam bardzo, kochani, i do zobaczenia dosłownie po świętach.
Pa, pa.